Witamy kochani. Dzisiaj będziemy robić zakwas buraczany z czerwonych buraczków. Mam tutaj kilogram buraczków, które namoczyłam. Tak jak zawsze dodałam łyżeczkę sody i one się teraz tak mi tak pomoczą 15 minut. Tu mam przygotowaną wodę, no tak ponad litr, z łyżką soli. 3 czosnki, 2 listki, 3 ziela angielskie. No i słoik.
Słój, kochanie.
Słój, no niech będzie słój.
Wielki słój.
No i za chwileczkę, woda jeszcze jest gorąca, musi przestygnąć buraczki. Odmoczą się, wypłukam, obiorę i będziemy do tego słoika wkładać wszystko. Buraczki mamy pokrojone, tak rozdrobnione, ale wiecie co, nałożyłam sobie tą rękawicę jednorazową, bo tak brudzą rękę. Ale chyba słoik będzie za duży, to nic, dużego nie ucieknie.
Nie szkodzi.
Lepszy większy niż za mały, prawda? Dużego nie ucieknie.
Dokładnie.
Teraz partiami będę sobie dawała, dam sobie listek. Mam tutaj 2 listki, to były 3 ząbki czosnku, które pokroiłam i 3 ziela. Najpierw wrzucam to, 2 czosnki i jedno ziele na razie. I znowu buraczki. Będzie pół słoika chyba tylko. Myślałam, że będzie więcej, ale trudno.
Nie szkodzi.
Już mam go wyparzonego, przygotowanego, to tak jak powiedziałam, może być w dużym sobie, nic się nie stanie. I teraz wrzucam resztę. O, mało będzie. To nic.
Nie szkodzi.
Będzie super.
Nie szkodzi, kochanie.
Super. To tutaj zdejmuję.
Może być i tak.
I teraz mam tutaj przygotowaną wodę posoloną. Dałam łyżkę soli, to jest trochę więcej jak litr wody, to dałam łyżkę soli. Taka dosyć jeszcze ciepła jest ta woda, taka nawet gorąca mogę powiedzieć, szybciej się ukisi. A, tyle wlejemy. Ale co ja jeszcze dam? Tutaj mamy naszą kapustkę, stoi tydzień.
O, słuchajcie, słuchajcie tylko.
I do tego dodam właśnie łyżkę soku z kapusty.
Coś podobnego.
I to przyspieszy fermentację.
Ale kapusta zapachniała.
O, jutro będziemy wsuwać kapustą.
To znaczy zaśmierdziała, jak to woli.
Pachnie pięknie. Jutro będziemy robić suróweczkę z tej kapustki już. No i to teraz też tak. Przykryję lekko. Lekko przykryję.
Bez zamykania.
Zasłonię ręcznikiem. No tak lekko jest przymknięte.
No powiem ci, że słoik nawet jest okej, taki akurat.
No, przykryję ściereczką. No i będziemy kontrolować i za tydzień będzie super zakwas do barszczu, albo nawet tak sobie do picia. Zobaczymy, do czegoś użyjemy. O, nasz zakwasik już pachnie. Po 3 dniach. Trzeci dzień jest dzisiaj. Już ładnie pachnie. O, już kolorek ładny się nabiera. Także, kochanie, ale musisz spróbować.
O, pięknie wygląda. Jak czerwone wino.
Ty lubisz próbować.
Ja próbuję.
O, czuję się już.
Już lekko łapie.
Czuję się, ale to jeszcze potrzebuję prawdopodobnie, no, co najmniej 3 dni.
Jeszcze z 3 dni. Ale już fajny, już się robi fajny.
Już zaczyna go być czuć.
Fajnie, będzie można go sobie pić.
I za 3 dni zobaczymy.
Lub barszczyk z niego zrobimy, zobaczymy. No i minęło następne 3 dni, to jest 6. dzień. Próbowaliśmy, zakwas jest pyszny.
I chcieliśmy się z wami właśnie podzielić tym zakwasem i wypić wasze zdrowie.
Nawet nalaliśmy sobie. Czekaj, poczekaj, za wysoko trzymam. Tak, będziemy sobie codziennie pić po takim kieliszeczku. Na zdrowie.
Wasze zdrowie.
Pycha.
Bardzo dobry. Kwaśny?
Kwaśny, fajny.
Bardzo dobry. A przy okazji wam pokażemy, do czego jeszcze go używamy. Na razie, trzymajcie się.
Na razie. Do następnego.